Zachęcam Państwa do logowania się w e-boku. Jest to Internetowe Biuro Obsługi Klienta. Taką platformę przedsiębiorstwo uruchomiło 2 tygodnie temu. Jest to narzędzie, za pośrednictwem którego możecie Państwo załatwiać praktycznie wszystkie sprawy związane z funkcjonowaniem przedsiębiorstwa. Możecie Państwo podawać odczyty liczników, możecie Państwo podglądać rozliczenia, możecie Państwo komunikować się w różnych sprawach odnośnie chociażby awarii, które są często spotykane na terenie miasta Sandomierza. Możemy takie działania, taką informację przekazywać za pośrednictwem tejże właśnie platformy. Zachęcam Państwa do logowania się na stronie przedsiębiorstwa. Jest internetowej stronie przedsiębiorstwa jest specjalna zakładka, gdzie możecie Państwo zalogować się i z tego narzędzia korzystać. Osoby, które mają de facto problemy z poruszaniem się z narzędzi informatycznych, mogą oczywiście skorzystać z telefonów. Telefony są podane również na stronie przedsiębiorstwa. Można podawać odczyty, czy też inne sprawy załatwiać od godziny 7 do godziny 15. Natomiast po godzinie 15 całodobowo jest uruchomiony telefon, gdzie można również z niego skorzystać.